Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w moim ulubionym tle, a za mną błyski. A jak błyski, to bardzo można się szybko domyśleć, że dzisiaj będziemy robić mierzymy sylwestrowe. Jedną parę spodni, więc do nich będziemy mierzyć wszystko. Te spodnie e, najprawdopodobniej będą za duże, ponieważ jest to rozmiar X S. Jest to Gina Tricot. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Może nie są wyprasowane, więc yy, nie wyglądają aż tak pięknie, no ale one są przecudowne. Jest to rozmiar X S. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają, jak one się świecą. Są takie metaliczne, yy, które kosztowały sześćdziesiąt euro. Powaliło ich z tymi cenami z Giny Tricot. sześćdziesiąt euro naprawdę za materiał, który prześwituje, bo tu ja tu, ja tu widzę moje lampy, ja tu widzę moją kamerę. Yy, ale okej, dajcie mi skład. Jeżeli chodzi o skład, no to sześćdziesiąt procent wiskozy, czterdzieści procent poliestru, sześćdziesiąt euro. Ale dobra, mierzymy. Do tych spodni przymierzę sobie od razu przepiękny top. Może mało go widać. Jest naprawdę przepiękny, chociaż mnie y, bardzo przeraża to, że może być przeźroczysty. Naprawdę jest cudowny. Y, to jest Bershka, ja mam rozmiar X S i on, ten top kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Może naprawdę bardzo średnio widać, ale jest przepiękny. Zaraz zobaczycie lepiej. Mierzę jest lepiej, ale no naprawdę jest bardzo ładny. Um, pięknie wygląda, ale no te spodnie to jest porażka totalna. I kurczę, jak za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć ten top jest naprawdę przefajny. Tylko że no denerwuje mnie to, że on jest tak trochę prześwitujący. Może teraz tego nie widać, no ale mm, coś tam, coś tam prześwituje w nim. Okej, tu mamy y, ten top i te spodnie. Gdzie te spodnie? Totalnie nie. Nie tylko, że są fajne, ale no gdyby były troszeczkę bardziej, troszeczkę mniej takie luźne, to by były idealne. Jeżeli chodzi o ten top, to jest naprawdę piękny. Pięknie wygląda, tylko że jakbym pojechała z nim na koncert, to tak średnio. Naprawdę, ten top jest przecudowny. Dobra, jeżeli chodzi o te spodnie, te spodnie dostają ode mnie dwie grażynki na dziesięć, a jeżeli chodzi o ten top, to dziesięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o te spodnie za sześćdziesiąt euro, no nie ma szans, żebym nawet pomyślała o nich, żeby je zostawić. Gina Tricot w tym roku jakoś odleciała z tymi cenami, muszę przyznać, ale ten tutaj mam rzecz, którą niestety nie mogłam powiesić, bo tutaj nie ma żadnych uchwytów. Jest to taki gorset.
Też taki siateczkowany i myślę, że on będzie bardzo przejrzysty. Więc nawet nie wiem, czego mierzyć, czy mi przypadkiem nie zdejmą filmu, ale dobra, mierzymy, trudno. Okej, ten gorset generalnie jest bardzo, bardzo ładny, ale myślę, że z czymś pod spodem to nie, nie. Ja się czuję bardzo tak odsłonięta, mimo tego, że mam materiał na sobie, ale koszt tego, koszt tego gorsetu to jest dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, ale pokażę Wam go z bliska. Okej, ja daję temu gorsetowi tak szczerze mm, takie mocne trzy na dziesięć. Nie jest za fajne. Ale okej, idziemy dalej. Dalej mamy Gina Tricot i zobaczcie, jakie to jest piękne. Mamy tutaj diamenciczki, nie wiem, czy to widać, ale są tutaj diamenciczki, tak ładnie się wszystko błyszczy. A koszt tego diamentowego cudu to jest trzydzieści euro, więc mm, tak średnio. Ale ja sobie przymierzę to właśnie na ten gorset, bo już, bo to jest prześwitujące jeszcze bardziej niż to. <clears throat> Ok, jeżeli chodzi o ten top, no to on wygląda bardzo, bardzo ładnie, aczkolwiek myślę, że ym, taki sam top, jak i ym, nie tańszy, o wiele tańszy, można znaleźć na AliExpress, na Temu i na innych chińskich stronkach tego typu, więc y, myślę, że to nie jest warte swojej ceny. Mimo tego, że bardzo ładnie wygląda, myślę, że tego nie muszę robić zbliżeń, bo naprawdę tutaj pięknie, pięknie wygląda ten top, ale no niestety za cenę on dostanie niską ocenę. Taką dwa na dziesięć. Aczkolwiek myślę, żeby spróbować może znaleźć na AliExpress taki top. Jest naprawdę piękny. Myślę, żeby mi się przydał. Gdzieś. Nie wiem gdzie, ale by mi się przydał. Idziemy dalej. Dalej mamy body. Jest to body z Gina Tricot w takim jakby no kształcie y, serca. Jest to rozmiar X S, tu mamy siateczkę, zapięcie na body. Też ta góra jest tak wykończona dosyć, y, <clears throat> dosyć tak surowo, moim zdaniem. To już lepsze to ma wykończenie. Aczkolwiek no tutaj jest bardzo surowo. No to jedyne co ładne wykończenie mają rękawki, bo mają takie normalne wykończenie, ale reszta jest naprawdę bardzo, bardzo surowa. Ale to nic, mierzymy. To ona kosztowało trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę Gina Tricot chyba poszalała z tymi cenami w tym roku. Nie wydaje mi się, że, żeby w zeszłym roku były aż tak wysokie, ale zobaczymy. Ok, mam jeszcze body na sobie i Nie wiem, ale coś mi się w nim bardzo nie podoba. Gdzieś to, to tak mi nie odpowiada. To rozmieszczenie tutaj generalnie jest bardzo wygodne, bardzo mięciutkie, ale um, nie wiem. Ja naprawdę chyba się zrobiłam ostatnio wybredna. Tego body w sumie też nie muszę Wam pokazywać w takim zbliżeniu w lustrze. Myślę, że tutaj jest akuratnie, że to widać bardzo dobrze. Jest fajne, sprawia, że nasz, nasze cycki wyglądają na większe, ale nie, to nie jest mój faworyt, daję mu dwa na dziesięć. Dalej, dalej mamy taką fajną bluzeczkę z takim jakby no tutaj z przodu jest to przeźroczyste, takie ala gorsetowate, ale z tyłu mamy normalną, normalną bluzkę. Fajny też jest ten tutaj dekolt, jest taki w miarę prosty. Jest to również Gina Tricot, jest to rozmiar X S. Cena tego, tego topu to jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to myślę, że nie jest najgorzej, ale mierzymy. Jestem z powrotem i naprawdę ten top jest bardzo fajny. Myślę, że gdybym nosiła takie topy, to bym na pewno sobie go zostawiła, ale z racji tego, że już miałam taki sam, raczej podobny i oddałam go mojej przyjaciółce, to, um, to po prostu tego też nie zostawię. Nawet miałam chyba dwa takie same, tylko że z zeszłego roku miałam ten z tymi diamencikami z Bershki. Jednego sprzedałam, jedne oddałam mojej przyjaciółce, więc no tylko, że jest ładne i tak nie będę tego nosić. Więc on ode mnie dostanie takie mocne pięć na dziesięć. I idziemy dalej. To mam dwa takie same topy. E, oczywiście ten, jaki pięknie się błyszczy. Ten przymierzę, ponieważ jest to mojego rozmiaru. Jest to Gina Tricot i on kosztuje trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ta cena może nie jest aż tak okropna. Mam takie bufiaste rękawki. Myślę, że ta X S i tak będzie na mnie troszeczkę za duża, a miałam bardzo głębokie nadzieje na to, że będzie to dobre, ponieważ chciałam to ubrać na koncert, na który jadę w marcu i teraz już no nie wiem. Okej, ten rozmiar na mnie pasuje, ale na pewno tego topu sobie nie zostawiam, mimo że pięknie się błyszczy, ale on gryzie jak jasna. <clears throat> Tak gryzie, że po prostu już mam ochotę go ściągnąć i, i już po prostu przestać o nim myśleć. On tak, tak przekurewsko gryzie, a się pięknie błyszczy. Tu gryzie bardzo, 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 ale to okropnie bardzo. Tu gryzie bardzo i tu gryzie bardzo. Więc...
Za wygląd dałabym mu dziesięć na dziesięć, ale za to, że tak gryzie, daję mu dwa na dziesięć. Jest... Uff, naprawdę tył jest bardzo ładny, no ale on gryzie jak jasna cholera. Ale to nic. Idziemy dalej. Dalej mam taki topik. Jak widać, on jest taki bardzo imprezowy. Jest to oczywiście, że też Gina Tricot. Rozmiar X X S i on kosztował trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kawałek szmatki z plastikiem. Mierzymy w takim razie. Więc sytuacja wygląda tak, że jestem w następnym topie, ponieważ tu nie ma żadnego zamka i nie mogłam się w to dostać. Więc nie ocenię tego, ponieważ no nie założyłam. Ale z kolei mamy tutaj body, który mi się bardzo podoba. Jego koszt jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest naprawdę bardzo ładne. Bardzo, ale to bardzo mi się podoba. No jest piękne. I to tak serio, serio piękne. Szapoba. Tutaj też widać te body, więc nie będę prezentować, bo w sumie dół jest zwykły, normalny, czerwony, <laughs> nic tam nie ma. Ale naprawdę mi się bardzo podoba, daję temu dziesięć na dziesięć. Jest to druga po prostu rzecz, którą, którą tak wysoko oceniam, bo to jest piękne. Nie wiem, dlaczego tak bardzo mi się podoba te, te body, ale jest naprawdę bardzo ładne i ta cena mnie nawet nie przeraża, więc...
You're coming home with me.
I już w sumie ostatnia rzecz. I to też jest taki korsecik, jak widać, i on ma takie futrzaste takie coś i wzięłam rozmiar X X S i boję się, że w niego po prostu nie wejdę. Ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o te, ten malutki kawałek materiału, on kosztował trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale to nic, mierzymy. Niestety muszę opuścić ten piękny body. Mm, ale naprawdę szapoba. Ok, i tu mam ten top. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładny i daję mu dziesięć na dziesięć. Zaraz wam pokażę z bliska, jak on wygląda. Naprawdę też jest yy, bardzo fajna rzecz. I no, tak troszeczkę tutaj dużo wcięcie, ale myślę, że na taką imprezę sylwestrową by się nadał. Nie krępuje ruchów, możemy zrobić tak, on się trzyma w miejscu, możemy zrobić tak, on się trzyma w miejscu. Więc przez to, że to jest tutaj usztywnione, no to wszystko się nam trzyma. I nawet jak będziemy skakać, To nic się tutaj nie stanie, nie obsuwa się, jest taki e, sztywno na miejscu, więc naprawdę bardzo okej. Więc ja mu daję takie dziewięć na dziesięć. Nie zostaje ze mną, ponieważ nie będę miała gdzie to ubierać, ale dziewięć. Okej, przechodząc już tak do podsumowania, jak widać, moja... Przechodząc już tak do podsumowania tego filmu, yy, myślę, że mimo wszystko, mimo tych niektórych cen, ten cały haul, ten całe mierzenie y, sylwestrowych outfitów było naprawdę bardzo fajne. Bardzo dużo fajnych perełeczek, na przykład tą sukienkę. Ta sukienka jest przecudowna. I, i myślę, że wiele tutaj osób znajdzie coś dla siebie, niezależnie od, znaczy no, zależnie od preferencji, czy niezależnie od preferencji. Nieważne jakie macie preferencje, to myślę, że znajdziecie coś tutaj dla siebie. Czy lubicie bling bling, czy nie lubicie, czy lubicie welurek, nie welurek. Myślę, że naprawdę to jest bardzo udane, udane mierzenie. I tak. Mimo wszystko naprawdę tutaj znaleźliśmy bardzo dużo fajnych rzeczy na Sylwestra. Mam nadzieję, że jeszcze pojawi się przed Sylwestrem taki filmik, ponieważ no, myślę, że to są dopiero początki tych outfitów sylwestrowych. Więc tak, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już w następnym filmiku. Pa!